Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego Pan. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przekazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Chciałbym wam zadać pytanie, które jest pytaniem, które bardzo mocno dzisiaj wybrzmiewa, bo wypływa z tej dzisiejszej liturgii słowa, z tego, co słyszeliśmy przed chwilą. I to pytanie brzmi, dlaczego tutaj jestem? Dlaczego tutaj jesteś, bracie, siostro? Co takiego się stało? Co jest powodem twojej obecności tutaj w Kościele? Dzisiaj, w niedzielę, o siódmej rano, piątego maja w Kościele. Warto sobie zadać to pytanie, nawet samemu sobie. Nie chodzi o to, o to, żebyśmy teraz, nie wiem, tutaj jakoś głośno odpowiadali przed wszystkimi, ale przede wszystkim samemu sobie, przed samym sobą, przed Panem Bogiem odpowiedział na to pytanie, dlaczego tutaj jestem? Po co tutaj jestem?
Idźmy dalej w tych pytaniach. Wielu z was tutaj jest, yy, trwa w związkach małżeńskich. I myślę, dzisiaj z rana warto sobie zadać pytanie, nie wiem jak często, czy w ogóle zadajecie sobie to pytanie, dlaczego jeszcze jesteś w tym małżeństwie, w tym małżeństwie? Dlaczego jeszcze jesteś żoną tego męża, mężem tej żony? Dlaczego trwacie w tym małżeństwie? To naprawdę są ważne pytania. Dlaczego jeszcze? Dlaczego pomimo tego wszystkiego jesteście razem? Wielu z was i doświadcza tego, że jesteście już ze sobą y, przez tyle lat i, i doświadczacie też już razem y, i swoich trudów, i, i starości, i przemijania, opieki nad sobą. Nie? Dlaczego musisz się, dlaczego chcesz się opiekować swoim mężem czy swoją żoną? Nie? Wielu z was może też mieć doświadczenie tego, że macie starszych rodziców, starszą mamę czy ojca, którego, którym trzeba się zupełnie opiekować dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dlaczego to robisz? Dlaczego nie oddasz swoich, swojego rodzica gdzieś tam do opieki, żeby kto inny to robił, a ty chcesz to robić? Dlaczego? Jest to pytanie. To są te pytania o nasze małżeństwa, nasze relacje. Dlaczego jeszcze jestem redemptorystą? Dlaczego jeszcze jestem księdzem? Dlaczego jestem tu, gdzie jestem? Był taki w dwudziestym wieku bardzo znany psycholog, psychoterapeuta, który przeszedł przez całe piekło obozu koncentracyjnego wraz ze swoją żoną, dziećmi. Tylko on przeszedł. Viktor Frankl. I po wojnie zajmował się terapią i kiedy przychodzili do niego ludzie, pacjenci, którzy też przeszli przez ten trud, przez to no piekło, jak powiedziałem, bo jak inaczej można nazwać obóz koncentracyjny i to, co tam się w tym miejscu działo, to zadawał swoim pacjentom jedno pytanie na początku. To dlaczego, skoro pan tyle przeszedł, czy pani przeszła tyle w życiu, dlaczego jeszcze nie popełnił, czy nie popełniła samobójstwa? Dlaczego wobec tego wszystkiego, czego człowiek doświadczył, czego doświadczyłeś, dlaczego nie odebrałeś sobie jeszcze życia? To pytanie, ono zbiera się w tych pytaniach, które wam na początku i sobie próbujemy zadawać. Nie? Dlaczego? Ponieważ dzisiaj Jezus nam próbuje pokazywać, podpowiadać tą odpowiedź. Nie? I jest ważne, żeby, żeby teraz może zobaczyć i, po, i sobie wrócić do tego, kto z nas na to pytanie, dlaczego tutaj jestem, odpowiedział, bo muszę, bo taka tradycja, bo takie przykazanie, bo jak nie pójdę, to będę musiał się wyspowiadać, I ksiądz na mnie nakrzyczy w konfesjonale. A kto z nas jakoś w tej pierwszej odpowiedzi, i to nie chodzi o to, żeby teraz robić komuś wyrzuty, ale zacznę od siebie, żeby zrobić sobie rachunek jakiś sumienia. Kto z nas potrafi powiedzieć, jestem tu dlatego, bo kocham. Jestem tutaj z miłości. Takiej prawdziwej miłości. Bracie, jest, siostro, jesteśmy tutaj z miłości? Jesteśmy tutaj dlatego, bo kochasz, że to, co cię tu przyprowadziło na tą Eucharystię niedzielną, to jest miłość do najważniejszej osoby w twoim życiu, jakim jest Jezus Chrystus, który żyje, który zmartwychwstał, który pokonał śmierć. Czy to, co między wami jest, i pewnie tak, jesteście sobie wierni w małżeństwie, my jesteśmy sobie wierni, jesteśmy wierni Panu Bogu w życiu zakonnym, kapłaństwie, jesteśmy wierni w relacjach nie tylko tych małżeńskich, ale też tych dzieci do rodziców, rodziców do dzieci. Mimo że, rodzic, że dzieci tyle razy dają w kość wam i tyle, i tyle już łez wylanych wam tutaj zapewnili, tyle nieprzespanych nocy i obce dzieci czasem są życzliwsze od, od waszych dzieci, to jest coś większego od tych emocji, od, od uczuć, od zewnętrznych jakichś okoliczności. I to jest to, co, co nami kieruje, coś, co, co nas wiąże, coś, co nieustannie jest jakimś fundamentem na, naszego życia, naszych relacji, to, to jest miłość. To jest miłość, która oczywiście nie jest czymś takim pluszowym, takim serialowym, nie jest czymś płytkim, nie jest tylko uczuciem, emocją. Nie? Bo dzisiaj Jezus mówi nam, że miłość, właściwie Jan nam na to napisze w tym liście, że miłość polega na tym, że Chrystus za nas umarł. Że miłość to nie jest tylko to, że jest mi z kimś dobrze, że coś do kogoś czuję, ale miłość to jest to, że ja widzę kogoś, jestem w relacji do kogoś i jestem gotów za niego umrzeć. To, co powie nam papież Benedykt szesnasty w tej pierwszej encyklice Deus Caritas est, że na początku chrześcijaństwa, u zarania chrześcijaństwa nie stoi żadna ideologia, żaden system moralny. Nie zabijaj, nie kradnij, nie cudzołóż, nie, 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 nie. Rób to, rób tamto. Że na początku chrześcijaństwa nie jest spotkanie z wyciągniętą dłonią, pięścią, która mi grozi. Nie jest spotkanie z Bogiem, którego trzeba się lękać, bać, bo jak, bo jak tylko zgrzeszę, to On będzie mi karał. Ale papież Benedykt szesnasty, niesamowity teolog, święty papież, powie, na początku chrześcijaństwa chodzi o spotkanie z Jezusem Chrystusem, który nas umiłował.
I dopiero wtedy jestem w stanie zrozumieć chrześcijaństwo, odkryć chrześcijaństwo. Jeżeli pozwolę sobie właśnie na takie spotkanie, na taką relację. Dzisiaj święty Jan, teolog, jedyny tak naprawdę apostoł, ewangelista, nazwany szczególnie przez Kościół Wschodni jako teolog, daje nam definicję Boga. Jedyną definicję, najbardziej pełną i najkrótszą definicję Pana Boga. Bóg jest miłością. Bóg jest miłością. Że to, co określa Pana Boga, to, kim On jest, to jest miłość. I to, co Jezus potem powie apostołom, co dzisiaj słyszymy w Wieczerniku, w Testamencie. On mówi, miłujcie się tak, jak ja was umiłowałem, że to, co ma z nas łączyć w Kościele, to nie wspólne interesy, to nie wspólna ideologia, to nawet nie przykazania, to nie lęk przed piekłem, ale to, co was ma nas łączyć w Kościele, to doświadczenie tej miłości, która jest doświadczeniem, że ja patrzę na brata, na siostrę w Kościele, w ławce obok, jestem gotów za niego umrzeć. Że kiedy apostołowie to doświadczają, przyjmują to przede wszystkim mocą Ducha Świętego, to, to, to co jest pierwszym owocem Ducha Świętego, to jest to, że oni wychodzą z wieczernika i zaczynają głosić Ewangelię tych, tym, którzy się wcześniej bali, tych, których wcześniej nienawidzili, bo zabili ich mistrza, bo ich prześladowali. To stwarza doświadczenie tego, bo, bo powie nam też Jan, że nie jestem w stanie kochać bez doświadczenia też miłości Pana Boga, bezinteresownej miłości. A dlatego, że oni tego doświadczyli, zaczęli głosić Ewangelię. Dzisiaj Piotr idzie do Korneliusza, do poganina, do żołnierza. On przecież za to, za ten gest mógł być wykluczony ze swojej wspólnoty. To nie był ktoś poważany, pobożny, najbardziej religijna osoba w mieście, zelator jakiejś wspólnoty, lider jakiejś wspólnoty chrześcijańskiej. To był poganin, najbardziej pogański poganin na wskroś. Jeszcze żołnierz pracujący dla okupanta. A on idzie do niego i głosi mu Ewangelię i przychodzi Duch Święty, następuje mała pięćdziesiątnica, następuje udzielenie chrztu, bo to sprawia, że ja, kiedy przyjmuję to doświadczenie, że jestem przez Pana Boga kochany, to jestem w stanie pójść nawet i do wroga, nawet i do wroga. Dobrze jest mówić Ewangelię tym wam, którzy słuchacie tego.
Dobrze jest opowiadać o Panu Bogu w swoim gronie, we swoich wspólnotach, ale pójść do wroga, ale to miłość jest argumentem, że ja idę dlatego i głosić Ewangelię Jezusa Chrystusa, bo chcę, żebym, żeby ten doświadczył też tego, czego ja doświadczyłem. Że skoro ja zostałem tak ukochany przez Pana Boga, to ja nie mogę tego zatrzymać dla siebie, tylko chcę to z tym pójść dalej, chcę pójść tą nowiną dalej, chcę się tym dzielić. Tak jak przypomnijcie sobie, drogie panie, drodzy panowie, kiedy tak dosyć przecież to niedawno było, kiedy byliście młodzi, kiedy byliście zakochani, kiedy nie było wtedy jeszcze internetu, ale wszyscy wiedzieli, że, że jest zakochana, że jest zakochany, bo miłość się udziela. Nie? Miłość się nie chowa, miłość się udziela wszystkim. Jak radość, prawdziwa radość się udziela wszystkim. I ta prawdziwa radość, która pochodzi od Pana Boga i, i prawdziwe doświadczenie miłości, które pochodzi od Pana Boga, się udziela. Ja nie mogę tego zatrzymać dla siebie. I Jan potem powie, my nie możemy nie mówić to, co widzieliśmy, co słyszeliśmy, czego dotykały nasze ręce. My nie możemy. To jest argument. Że ja jeżeli, jeżeli naprawdę spotkam Jezusa w swoim życiu, tu na Eucharystii chociażby, żywego, prawdziwego, to ja nie mogę tego zachować dla siebie. Naprawdę nie mogę tego zachować dla siebie. To nie jest moja prywatna sprawa. Tylko to się powinno nam udzielać. To się powinno, to powinno się nam zarażać innych. Żebyśmy powinni zarażać tym, kogo tu spotkaliśmy. Tym doświadczeniem, które tutaj, tutaj jest naszym udziałem. My nie możemy. I dlatego potem apostołowie są gotów oddać życie. Na tym polega miłość. Że są gotów oddać życie nie w, nie w imię ideologii, nie w imię jakiegoś systemu, któremu na imię jest chrześcijaństwo, ale w imię Jezusa Chrystusa. Kiedy nieraz ktoś mnie poprosi, żeby asystować, błogosławić przy sakramencie małżeństwa, bo wiemy, że to nie ksiądz udziela małżeństwa. Nieraz jak ktoś nawet mnie prosi, znajomy, czy gdzieś tam, czy, czy ojciec, czy by nam mógł udzielić ślubu, ja mówię, no nie mogę, no nie mogę wam udzielić ślubu, małżeństwa. Nie mam takiej władzy. Niektórzy są, są wtedy smutni, proszą mnie tam prawie, jak dzisiaj Korneliusz Piotra na kolanach. Mówię, no nie mogę, no, nie, bo wy, wy sobie udzielacie tego sakramentu. Nie? Kościół tylko w osobie kapłana wam błogosławi, potwierdza tą, ten sakrament. Ale bardzo lubię wtedy pytać tych nowożeńców, czy wcześniej jeszcze narzeczonych przed zawarciem sakramentu małżeństwa, czy są w stanie oddać życie za siebie?
Czy on, patrząc na nią, na swoją przyszłą żonę, i ona patrząc na niego jako na przyszłego męża, jest w stanie oddać życie za niego? Nie, żeby nam będzie nam miło, sympatycznie, że będziemy mieć super dom, fajne dzieci, wychowane, odchowane, wykształcone. Będziemy sobie lecieć, będziemy sobie latać na wakacje. Tylko czy jesteśmy już od początku gotowi na to, żeby oddać życie? Bo małżeństwo to jest oddawanie życia, nie? Wy to doskonale wiecie. To jest rezygnacja, to jest, to jest ciągłe obumieranie. I to jest jedyny argument na to, że ktoś może być małżeństwem, że ktoś wie i chociaż trochę chce rozumieć, czym jest miłość. Że ja jestem gotów oddać życie. Bo jest coś większego, co mnie kieruje, to jest ta miłość. Miłość, która przekracza bramy śmierci, bramy piekła. Nie? I skąd to się dokonuje na końcu? Jezus nam to dzisiaj mówi w Ewangelii. Dlaczego my kochamy, dlaczego tu jesteśmy, dlaczego potrafimy kochać, dlaczego potrafimy obumierać, dlaczego jesteśmy gotowi na poświęcenia. Że to nie z nas jest. Że to nie my jesteśmy bohaterami. I tak naprawdę to nie my jesteśmy bohaterami nawet tego, że tu jesteśmy na tej Eucharystii. Ale Jezus nam powie, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. I przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili. To ja was wybrałem. Że każdy z nas został wybrany przez Pana Boga. Jest taki obrzęd szczególnie przeżywany w liturgii, kiedy udzielany jest sakrament chrztu dorosłym. Potem ten obrzęd jest powtarzany dzisiaj na nowo, odkryty w Kościele przy bierzmowaniu, jeszcze rzadko stosowany, bo są różne motywy, najczęściej pewnie czasowe, ale kiedy też właśnie jako tutaj młodzież czy dorośli, którzy przychodzą i proszą księdza biskupa o, o, o to, żeby udzielił sakramentu bierzmowania, to ten sakrament jest poprzedzony tym takim obrzędem wybrania. O tym potem się ten obrzęd też powtarza znowu przy ślubach zakonnych, przy, przy święceniach kapłańskich. Obrzęd wybrania, że wypowiadane jest imię kandydata. Że Bóg mnie wybiera, Bóg mnie wzywa po imieniu. Bóg mnie wybiera. Jestem tutaj dlatego, że zostałem wybrany. Bóg ciebie wybrał. Bóg nas wybrał i dzisiaj nam mówi, wybrał nas do tego, żebyśmy byli Jego przyjaciółmi. Nie sługami, nie niewolnikami. Nie do tego, żebyśmy odprawiali pańszczyznę. Nie żebyśmy tutaj to, co w chrześcijaństwie robili z przymusu. Żeby nas to ograniczało, przymuszało. Popatrzcie, jak my, jeszcze na nas jest to jarzmo przymusu. Jest nas jeszcze jarzmo niewolnictwa.
Robienia czegoś, bo muszę, bo, bo jestem do czegoś przymuszony, jak Szymon z Cyreny. A Jezus mówi, nazywam, wybrałem was do tego, żebyście byli przyjaciółmi moimi i wam wszystko objawiłem. Nic nie jest tajemne. Chrześcijaństwo to nie jest wiedza tajemna. To nie jest coś, o czym my nie wiemy. Chrystus, w Chrystusie wszystko mamy odkryte. Dlatego Kościół, kiedy sprawuje liturgię, już nie ma zasłony, tak jak w świątyni jerozolimskiej, bo tu wszystko jest odkryte. To jest ciało moje, to jest krew moja. Zostałem do tego wybrany, żeby być tego świadkiem, żeby być w tym przyjacielem i żeby ta relacja przyjaciel, przyjaciół, przyjacielska przynosiła owoc, przynosiła owoc. Żebyśmy szli w świat i przynosili owoc, żebyśmy się tym dzielili, żeby ludzie podchodzili do mnie i zrywali, odrywali to, co ja mam pomiędzy mną a Panem Bogiem i by się tym karmili, by to jedli. Nie? To, co ja doświadczam w spotkaniu z Panem Bogiem. O takie doświadczenie, o taką wiarę, o, o taką relację, o właśnie, o relację z Panem Bogiem módlmy się, żeby Pan Bóg nam tak to serce wypełnił, żebyśmy się już nie bali Go, ale żebyśmy chcieli traktować Go i doświadczać Go bardzo, bardzo, niesamowicie bardzo intymnie i blisko. Amen.